Bardzo się cieszę, że mogę wam pokazać mój dom, bo dopiero się do niego wprowadziliśmy pół roku temu, więc wciąż jesteśmy bardzo podekscytowani. Bardzo długo mieszkaliśmy z moją rodziną w Mombasie w jednosypialniowym pokoju z dwójką dzieci. Tak więc to jest nasz, yy, nasz wielki salon. Tak jak mówiłam, mieszkaliśmy w bardzo malutkim pokoju, więc jak projektowaliśmy yy, ten dom, to, to cały czas prosiliśmy naszego projektanta, żeby go zrobił jeszcze większy, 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 więc teraz tutaj dzieci mogą się bawić ganianego, jeździć na rowerach. To jest mój mąż, Tadeusz, Teddy, zwany przez swoją teściową Tadeuszem, także już wielu z naszych gości i turystów yy, zna go jako Tadzia.
Dzień dobry.
Nasza kuchnia, nie miałam właśnie już y, środków na, na wykończenie. W ogóle bardzo dużo mamy y, y, sprzętów polskich. Przyjechały kontenerem od moich rodziców. Bardzo wam dziękuję. Y, ale to są już takie dosyć stare sprzęty, więc czekają na lepsze czasy. Natomiast y, te półki to znaleźliśmy tutaj niedaleko, jest stolarnia i oni wyrzucają, znaczy wyrzucają, sprzedają je jako takie odpadki z drewna, więc to kosztowało nas jakieś grosze i, i w taki sposób sobie tutaj poradziliśmy. Czekamy wciąż na drzwi kuchenne, więc tutaj afrykańskie tkaniny. W naszym domu jest dużo motywów afrykańskich, ale nie brakuje też polskich. To jest szmatka z wzorem kaszubskim, również prezent od mamy. <laughs> Mieszkając na wybrzeżu afrykańskim, większość czasu spędzamy na zewnątrz. Tutaj jeszcze jakby jest dalszy plan zbudowania basenu i podestu, więc do, w tej chwili mamy drzwi prowadzące donikąd, ale mam nadzieję, że to się y, zmieni. Musieliśmy trochę improwizować z naszą przeprowadzką, więc skorzystaliśmy z tych mebli, które mieliśmy i z tych materiałów, które możemy tutaj dostać. Więc tutaj na przykład też kupiłam taki kawałek y, drewna ze stolarni jako resztkę, który polakierowałam, zrobiłam nogi i to Tadeusz mi je przymocował i to jest nasz stolik kawowy. To jest na przykład łóżeczko mojej córki Ani, która ma pięć lat teraz, teraz w szkole, ale jako dziecko w nim spała i zostało przerobione na taką otomanę. Oczywiście z tymi afrykańskimi materiałami to wszystko można bardzo ładnie, łatwo zrobić. Tutaj na przykład jest pojemnik po napojach, który obkleiłam liną z sizalu. Także mamy takie taborety. Wykorzystałam również tą samą linę do obklejania jakichś wiaderek po farbach i lakierach. Naszych barierek też wykorzystaliśmy resztki z różnych yy, lokalnych yy, stolarni. Zapraszam Was do pokoju moich dzieci. Ja je poprosiłam, żeby posprzątały. No i to jest według nich posprzątane.
Wszystkie nasze pokoje mają piękny widok na Ocean Indyjski. Także mamy tu wspaniałą bryzę, nie jest potrzebna nam ani klimatyzacja, ani wiatraki. I wszystkie sypialnie połączone są tym balkonem. To jest druga sypialnia, która była przeznaczona dla Ismaela, mojego syna, ale nasze dzieci postanowiły, że chcą być razem w pokoju, także jest to w tej chwili pokój gościnny. Ismael też bardzo zajmuje się Anią. On ma w tej chwili jedenaście lat, ona ma pięć i y, ja mogę ich zostawić, na przykład kiedy idę pływać na kajcie, mogę ich zostawić na plaży spokojnie. Y, Czy mogę go wysłać z nią gdzieś tam na wycieczkę rowerową, do sąsiadów, żeby się pobawić i bardzo <laughs> mnie odciąża, że tak powiem, i, i jest bardzo odpowiedzialny. I tak samo właśnie wszystkie te Ani koleżanki i koledzy go uwielbiają, bo, y, bo jest takim ich opiekunem i takim starszym, fajnym bratem. Ismael był y, wnukiem naszej bardzo dobrej znajomej, y, która niestety zmarła y, w dwa tysiące szesnastym czy piętnastym roku. I on wtedy został pod naszą opieką. Po prostu byliśmy jakby najbliższą, najbliższymi przyjaciółmi rodziny, y, a trzy lata temu udało nam się już go adoptować, więc y, jesteśmy jedną wielką rodziną.